Rozchodzi się o to, że trzeba zdrowo żyć, że trzeba dbać o siebie, ćwiczyć i się ruszać. Ło, taka joga, to je dobro. Ale na sam przód to trzeba dieta. Na przykład taki krupniok na śniadanie. No wiecie, krupy, podroby, siekana cebula, krew. No i takie drobne to trzeba wszystko wymieszać, a na łobiot to koniecznie roloda śląsko. Farsz z kiełbasy śląskiej, ogórki kiszone, cebula i wędzonka. To zawijamy w udziec wołowy albo rozbew. Ale najsampierw trzeba przysmażyć na patelni, a potem wyrichtować, żeby mieć sos. Do tego trzeba mieć jeszcze modro kapusta i kluski śląskie.